Mielone ziemniaczki i marchewka z groszkiem. To właśnie ona będzie dzisiaj bohaterką tego odcinka.
Tutaj w misce mam czterysta gramów zielonego groszku. To jest groszek z mrożonki, który został już odmrożony. On sobie spokojnie odtajał w temperaturze pokojowej. No i teraz nadaje się do tego, żeby wykorzystywać go kulinarnie. Natomiast marchewkę użyję w formie po prostu korzenia. To jest świeża marchewka. Za chwilę ją obiorę i pokroję w kosteczkę. Oczywiście to jest troszkę utrudnianie sobie e, życia, gdyż na pewno mógłbym użyć po prostu e, mieszanki groszek, marchewka i wtedy miałbym troszkę mniej pracy w kuchni. Natomiast no, skoro jest możliwość użycia e, marchewki świeżej, no to czemu nie? Natomiast zielonego groszku w formie świeżej ja chyba nigdy się nie spotkałem. Jeśli <laughs> gdzieś widzieliście w handlu, no to dajcie znać, bo wydaje mi się, że groszek zielony można kupić tylko właśnie w formie mrożonej. Nie mówię o konserwie, bo moim zdaniem <laughs> groszek konserwowy nie nadaje się do niczego. Marchewki powinno być troszkę więcej niż groszku, czyli około pół kilograma. No bo tak, o ile groszek mrożony, tak mi się wydaje, jakoś mocno nie cierpi na procesie mrożenia, zachowuje swój kształt, swoje wszystkie właściwości kulinarne, zachowuje piękny zielony kolor, no to już takie jest moje zdanie. Marchewka mrożona po prostu robi się ciapowata, zupełnie traci swoją jędrność, także zobaczcie, jakie to proste. Zajmuje tylko chwilę, warto sięgnąć po świeży korzeń marchewki, no i zrobić dokładnie to, co ja, czyli pokroić ją właśnie w taką drobną kostkę. Tutaj w garnku mam niecałą szklankę, niecały kubek wody, to będzie jakieś właśnie około dwieście dwadzieścia mililitrów. No i przekładam tutaj całą tę pokrojoną marchewkę. Za chwilę ustawię to na ogniu i będę gotowo przez około siedem, może do dziesięciu minut, aż marchewka będzie w zasadzie miękka. Wtedy dorzucę tutaj także groszek, no bo groszek potrzebuje dosłownie dwóch, trzech minut. Wody powinno być dosłownie tyle, ile widzicie. Marchewka nawet nie powinna być nią całkowicie e, przykryta. Ona oczywiście podczas gotowania jeszcze odparuje, a to, co zostanie, posłuży nam do zrobienia tego e, sosiku, który potem spowije właśnie zarówno marchewkę, jak i groszek. Póki co to przykrywam. No i oczywiście gotuję pod przykryciem, a te siedem osiem minut to czas liczony od momentu zagotowania.
Połówkę średniej cebuli kroję bardzo drobno, a następnie wrzucam na patelnię, na której wcześniej rozgrzałem dużą łyżkę masła, smażę do zeszklenia.
Cebulka robi się już złocista, więc ja tutaj właśnie tak wsypuję jedną łyżkę mąki pszennej, no i robimy taką jakby e, zasmażkę, czyli e, mieszam to bardzo dokładnie, tak żeby mąka Połączyła się z tłuszczem. No i za chwilę ta mikstura wyląduje w garnku z marchewką i groszkiem. Na razie jeszcze w garnku jest sama marchewka, a już za chwilę dodam do niej właśnie groszek. Marchewka jest już prawie miękka, także to jest pora, żeby dorzucić tutaj groszek. Mieszam i gotuję właśnie jeszcze przez około dwie trzy minutki. Składnik, który dorzucę właściwie na sam koniec, to jeszcze taki niezbyt duży pęczek świeżego koperku, który oczywiście najpierw drobno siekam. Marchewka i groszek zdążyły zmięknąć, no więc kończymy to nasze dzisiejsze drobne bardzo gotowanie, a więc dodaję tutaj do gara teraz właśnie zasmażkę. Dokładnie czyszczę całą patelnię. No i od razu dokładnie mieszam. Za chwilkę nam to danie zacznie gęstnieć. Mieszam, no i trzymam na ogniu. Ja myślę, że jeszcze przez jedną, dwie minutki. To jest teraz dobry moment, żeby doprawić potrawę solą, a także czarnym pieprzem. Zwróćcie uwagę na konsystencję tej marchewki z groszkiem. Te warzywa nie pływają w tym jakby sosiku, są nim tylko tak właśnie lekko otulone. On też nie wyszedł jakiś bardzo gęsty. Wszystko to pachnie bardzo fajnie, czuć też masło. Masło bardzo podkręca smak warzyw. No i w zasadzie mamy to gotowe. Jeszcze tylko właśnie koperek. Ostatnie mieszanie. No i można podawać tak przyrządzoną marchewkę z groszkiem właśnie jako dodatek obiadowy. Ja na przykład uwielbiam ją w towarzystwie kotleta mielonego oraz ziemniaczków. No to jest taki właśnie zestaw szkolno-przedszkolny, ale w domowym wydaniu porządnie zrobiony. W zasadzie jeden z moich ulubionych obiadów. Drobniutka uwaga, ja lubię, gdy warzywka są lekko al dente, czyli jeszcze stawiają taki jakby delikatny opór podczas gryzienia. Natomiast jeśli lubicie warzywa bardziej ugotowane, no to jest rzecz gustu. Wydłużcie gotowanie marchewki razem z groszkiem o około pięć minut jeszcze na etapie, zanim pojawi się tutaj zasmażka.
Tutaj na moim talerzu jest taki właśnie klasyczny domowy zestaw z kotletem mielonym. E, oprócz tego ziemniaczki z koperkiem. Przepisu na kotlet mielony dzisiaj już nie będę powtarzał, bo znajdziecie go u mnie na kanale kilka filmów wcześniej. No i miejsce na brakujący element, czyli właśnie na marchewkę z groszkiem, która dzisiaj jest bohaterem naszego filmu. Ja sobie jej nie żałuję, bo bardzo lubię, także porcja marchewki z groszkiem w zasadzie tutaj zajmuje prawie pół talerza, no ale są to e, warzywka, więc nie ma absolutnie co sobie żałować.
Dokładną listę składników jak zawsze znajdziecie w opisie, a gdy już tam będziecie, bardzo proszę o polubienie i obserwację.